Serdecznie kolejne zadanie z zestawu C z równań różniczkowych z nowej matury z poziomu rozszerzonego. Tym razem mamy zadanie, dana jest funkcja f określona wzorem f od x równa się 8 minus x przez x kwadrat plus 6. Dla każdej liczby rzeczywistej x mamy obliczyć wartość pochodnej tej funkcji w punkcie x równa się 1 druga. I oczywiście zakodować tam jakieś trzy cyfry. Pierwszą podstawową rzecz, jaką musimy zrobić, to oczywiście policzyć pochodną z tej funkcji, więc tu powinno być f'. I tu znów ten kwadrat. F' od x, czyli policzymy sobie pochodną z czegoś takiego. Jeżeli mam pochodną z wyrażenia coś jest w liczniku, coś jest w mianowniku z x-ami, czyli tu jest jakiś wielomian, tu jest jakiś wielomian i mamy policzyć z tego pochodną, to musimy skorzystać z takiego wzoru, <clears throat> że pochodna, tak, tu jest ten prim z u przez v, to jest u' v minus u razy v' przez v kwadrat, czyli będziemy liczyć pochodną z licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika przez kwadrat mianownika. No to zróbmy tak, jak jest we wzorze. Kolorki nam w tym powinny pomóc. Czyli mamy 8 minus x przez x kwadrat plus 6 i pochodna z tego. Czyli mamy tak. U', czyli będzie x minus 8 pochodna razy v, tak? Czyli razy mianownik x kwadrat plus 6. Minus, bo tu jest minus. Przepisujemy sobie licznik x minus 8 i dorzucamy pochodną mianownika, czyli pochodną z x kwadrat plus 6 prim. Ok? Dobra. No i przez kwadrat mianownika, czyli x kwadrat plus 6 do kwadratu. Co my z tego otrzymujemy? No to tak. Pochodna z x to jest oczywiście 1. Pochodna z jakiejkolwiek stałej, czyli przez minus 8 z jakiejkolwiek liczby to jest 0, więc jest 1 plus 0, czyli to jest po prostu 1. X kwadrat plus 6 sobie oczywiście przepisujemy. Minus, przepisuję sobie 8 minus x, sorry, x minus 8, a tu liczymy pochodną. Pochodna <coughs> z x kwadrat to jest oczywiście 2x, to jest mnożenie, a pochodna z jakiejś stałej to jest 0, tak jak mówiłem przed chwilą. I mianownika tu nie stosujemy wzoru skróconego mnożenia, tylko przepiszemy sobie x kwadrat plus 6 do kwadratu. Przeważnie tak to się robi, że tego się już nie rozbija ze wzoru skróconego mnożenia. No to co otrzymujemy? Z tego otrzymujemy x kwadrat plus 6, bo razy 1 to będzie x kwadrat plus 6. I teraz mamy tak. 2x razy x to jest 2x kwadrat i minus z przodu to będzie minus 2x kwadrat. 2x razy minus 8 to jest minus 16x i ten minus jeszcze z przodu to będzie plus 16x przez nasz mianownik x kwadrat plus 6 do kwadratu. Równa się. No tu redukujemy sobie wyrazy podobne w liczniku. X kwadrat minus 2x kwadrat to jest oczywiście minus x do kwadratu plus 16x Plus 6 przez mianownik. X kwadrat plus 6 do kwadratu. Teraz wyliczona nasza pochodna. No to teraz trzeba podstawić, skoro x równa się 1 druga, no to tutaj będziemy podstawiać 1 drugą za x, 1 drugą za x i 1 drugą za x. Czyli otrzymamy tak, minus przepisuję, 1 druga do kwadratu to jest oczywiście 1 czwarta, 16 razy 1 druga to jest 8, no i plus 6. Przez 1 druga do kwadratu to jest 1 czwarta plus 6 do kwadratu. Równa się. 8 plus 6 to jest 14, minus 1 czwarta to jest 13 i 3 czwarte, ale ja sobie to zapiszę tak, bo zaraz będę to wprowadzał do obliczenia na kalkulatorze. No i 6 plus 1 czwarta to jest 6,25 do kwadratu. No i zostaje nam ostatnia rzecz, czyli wziąć kalkulator albo telefon i zrobić tak. 13,75 podzielić przez 6,25 i jeszcze raz podzielić przez 6,25, czyli nam wychodzi 0,352, więc tu kodujemy sobie trójkę, piątkę i dwójeczkę. Więc <clears throat> w tym zadaniu trzeba pamiętać, że jak mamy funkcję, gdzie jest wielomian przez wielomian, czyli funkcję wymierną i mamy z tego policzyć pochodną, to korzystamy z tego wzorku. Pochodna licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika przez kwadrat mianownika. Obliczamy, a później jak mamy podstawić jedną drugą, no to za x po prostu do tej pochodnej podstawiamy i wyliczamy i to kończy zadanie. Jeżeli są jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. <clears throat> Gdyby były problemy z tymi pochodnymi tutaj, jak liczyłem albo coś takiego. Jeżeli się podoba, co robię, łapka w górę zawsze mile widziana, a póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnego, trzeciego zadania z rachunku różniczkowego z nowej matury. Na razie, z teraz matury. Na razie.